Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Przygotowałam dla Was propozycję makijażu sylwestrowego w energetycznych kolorach. E, takie zakończenie roku, czyli tych najmodniejszych kolorów, które w tym roku królowały, czyli marsali. E, tą marsalę chciałam, tą marsalą chciałam pożegnać dwa tysiące piętnasty rok i przygotowałam dla Was oczywiście makijaż z dodatkiem brokatu. Jeśli chcecie zobaczyć, jak go wykonać, koniecznie oglądajcie dalej. Z racji tego, iż makijaż będzie bardzo mocny, intensywny, będzie smoky, zaczynam od oka, nie od twarzy i użyję bazy, jest to Painterly z MAC'a, Paint Pot. Żeby nie narobić plam, bo następną bazą będzie ciemna kredka, użyję cienia z My Secret, jest to taki mój jeden ulubiony pięćset pięć i nim utwardzę bazę na powiece. Przykleiłam sobie plasterki, jeśli nie macie taśmy w domu, to możecie zrobić z plastrem takim opatrunkowym, tylko pamiętajcie, by odkleić kilka razy od ręki, najpierw zanim przykleicie okolice oka, bo później przy zrywaniu <laughs> możecie sobie zrobić krzywdę. Biorę tutaj czarny eyeliner w kremie z MAC'a, Black Track. Tak jakbym malowała kreskę. Następnie Następnie mam tutaj taką właśnie tonację kolorystyczną, którą bym chciała zastosować, czyli takie bardzo odważne połączenie kolorystyczne. I zacznę może od tego cienia, od tego koloru, który nazywa się Red Leaf. I zacznę budować załamanie powieki. Następnie delikatnie ocieplę jeszcze to załamanie i mam tutaj przepiękny kolor, który nazywa się Orange. Odklejam. Na pewno postawimy w tym makijażu na mega błysk, tak jak powiedziałam, i tutaj dostałam w prezencie od mojej przyjaciółki pigment sto dwadzieścia z Inglota w takim przepięknym kolorze błyszczącym. I z doświadczenia wiem, że te pigmenty najlepiej działają z Duraline'em, dlatego odrobinę Duraline'u z Inglota. Najpierw naniosę palcem na powiekę, a następnie dodam pigmentu. By pogłębić delikatnie zewnętrzny kącik oka, mam tutaj Prun, taki przepiękny odcień głębokiego borda. I dam go w zewnętrznym kąciku oka.
Czarną kreskę i użyję eyelinera z Shiseido. Dodatkowo pokryję kreskę czarnym cieniem, by była ona wyraźna i mocna i matowa, Black Velvet. Czas na podkład i tym razem użyję czegoś mocniejszego i będzie to Max Factor Lasting Performance sto pięć i odrobina Inglot H D w odcieniu siedemdziesiąt dziewięć. Następnie naniosę mój ulubiony puder z Melkiora, tym razem w odcieniu Natural. Teraz mogę dokończyć makijaż na dolnej powiece. Dam czarną kredkę na linię wodną. Od zewnętrznego kącika dam tego przepięknego koloru Prun Melkior. I żeby jeszcze bardziej rozświetlić, dam Orange.
Przy tak mocnym makijażu oka koniecznie musimy dać mocny kontur naszej twarzy. Z Bikoru ziemi egipskiej, by nadać cerze taki zdrowy wygląd opalonej cery. Jako rozświetlacz dam rozświetlacz z Maka, bo zależy mi na tym, by skóra była mega rozświetlona. Na usta dam pomadkę z Kobo czterysta jeden. I tak wygląda propozycja makijażu sylwestrowego. Bardzo mocne, w energetycznych kolorach. Tak wyobrażam sobie zakończenie roku z takim mocnym błyskiem na powiece oraz sylwestrową mieniącą się sukienką. E, hollywoodzka fala, troszeczkę taka na włosach. Jeśli będziecie chcieli, to piszcie, e, przygotuję dla Was tutorial, jak właśnie wykonać e, taką hollywoodzką falę na krótszych włosach. E, mam nadzieję, że taki makijaż Wam się podoba. Piszcie, co sądzicie w komentarzach pod tym filmikiem. Pięknie Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i do następnego. A jakbyśmy się nie zobaczyli, to szczęśliwego nowego roku! Hej!